Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Jacek Andrusiewicz, a dzisiaj rozmawiam z panem doktorem Sylwestrem Pietrzykiem na temat rewolucji cztery zero, która będzie tłem, i, a zarazem myślą przewodnią konferencji Stowarzyszenia Konsultantów i Trenerów Zarządzania matrik. Dzień dobry, witam panie doktorze.
Dzień dobry, panie Jacku.
Rewolucja cztery zero. Rewolucja w technologiach, rewolucja w głowach, rewolucja w umysłach, w systemach zarządzania. Proszę nam zdefiniować, co to jest rewolucja cztery zero.
Witam Państwa serdecznie. Tutaj temat to pytanie, samą rewolucja to raczej kojarzy się dość negatywnie, natomiast ta rewolucja, która w tej chwili dzieje się na naszych oczach, myślę, że będzie dotyczyła nas wszystkich i to słowo rewolucja jak najbardziej jest tutaj uzasadnione. Powód jest wręcz oczywisty, to jest to, co doświadczamy praktycznie każdego dnia, czyli konsekwencje związane z lockdownem, czyli zamknięciem wszystkich pracowników w izolacji spowodowanej zagrożeniem pandemicznym. Czyli na rewolucję, która gdzieś dzieje się już normalnie za naszymi plecami, w naszym tle, doszedł do niej jeszcze jeden kluczowy czynnik, który powoduje, że huragan, który się do nas zbliża ze skali sześć siedem punktów, nagle myślę, że podchodzi do maksimum skali i konsekwencje nałożenia na siebie tych dwóch czynników będą miały gigantyczny wpływ na życie i funkcjonowanie wszystkich osób na całym świecie, którzy są podpięci do systemu, do systemu gospodarczego. Natomiast gdybyśmy się skupili na samej definicji, co rozumiemy przez pojęcie rewolucji cztery zero, to pojęcie rewolucji cztery zero tak naprawdę sięga swoimi semantycznymi korzeniami do sektora produkcyjnego, czyli do tworzenia maszyn, które potrafią się ze sobą komunikować, wchodzić ze sobą w sprzężenie zwrotne, wymieniać się informacjami, przez co procesy optymalizacji kosztów produkcji, jakości są jeszcze niższe, czyli ten główny sens przedsiębiorczości sformułowany w osiemnastym wieku przez Francuzów, polegającym na tym, na, na tym, aby maksymalizować zyski, minimalizować koszty, w tym momencie będzie doprowadzony do poziomu niespotykanego chyba w historii ludzkości.
No właśnie, i panie doktorze, jest pan ekspertem z dziedziny zarządzania, pracuje pan z twardym biznesem i z różnymi organizacjami również innego typu. Ma pan wgląd w gospodarkę i to, czego potrzebują przedsiębiorcy, ale też pewnie i pracownicy. No właśnie, proszę, proszę poruszyć to zagadnienie. Czego oczekuje rynek teraz od, no właśnie, od konsultantów, trenerów, coachów, doradców biznesowych? Na czym najbardziej zależy teraz biznesowi?
Trudno dać jednoznaczną odpowiedź na tak skomplikowane ze swojej natury, natury pytanie, ale posłużę się pewnym przykładem, który został przedstawiony podczas styczniowej konferencji Digital, poświęconej między innymi zastosowaniu sztucznej inteligencji. I podczas tej konferencji poruszono zagadnienie, my już znamy pewne stwierdzenia, na przykład Europa dwóch prędkości, ale tam zwrócono uwagę, że najbardziej zaawansowane gospodarki światowe, gospodarki Dalekiego Wschodu, Korea, Singapur, ale również Kalifornia w Stanach Zjednoczonych, żeby rozróżnić, że Kalifornia to jedno, a Stany Zjednoczone to drugie, to w tych częściach świata dochodzi do bardzo dynamicznych zmian związanych z rozwojem sztucznej inteligencji i, i, i rewolucji cztery zero. I te działania już są, one już się dzieją i nie można ich zatrzymać. I teraz powstaje pytanie, co z innymi krajami, czy nadal można prowadzić biznes na, na starych zasadach? Oczywiście, że można prowadzić, ale tam pada takie jedno stwierdzenie, że to w dłuższej perspektywie czasowej skazuje takie biznesy i takie gospodarki, i tu jest bardzo takie obrazowe słowo, skazuje na peryferyjność. Teraz pytanie, czy ja, czy mój biznes chce być skazany na peryferyjność? Oczywiście jest jeszcze inny model, czy inne stwierdzenie, nazwałbym to w cudzysłowie podejściem adaptacyjnym, czyli e, jakie stosować narzędzia? Stosujemy takie narzędzia, które są najbardziej adekwatne do sytuacji, w której się znajdujemy biznesowo, ale również do kontekstu. Więc nie zawsze muszę korzystać z najbardziej zaawansowanych metod technologicznie, jeżeli moje dotychczasowe metody działają i są skuteczne oraz są adekwatne kosztowo. Dlatego myślę, że jeszcze długo można funkcjonować na starych zasadach, ale kluczowym pytaniem cały czas jest, kiedy przyjdzie ten moment, kiedy nagle okaże się, że różnica w funkcjonowaniu technologicznym, ta przepaść pomiędzy tymi gospodarkami będzie nie do wypełnienia. Drugim bardzo ciekawym aspektem jest to, że to, że żyjemy w świecie globalizacji, jest faktem. Firma, która ma swoją siedzibę w Kalifornii czy w Singapurze, posiada oddziały w większości dużych państw na świecie. Standardy, według których działa centrala, są implementowane, przeszczepiane na rynki bardziej odległe. I w ten sposób te, w cudzysłowie, nowe technologie, nowe rozwiązania trafiają do e, spółek córek, do filii w innych krajach. I okazuje się, że taki organizm, taka organizacja wyposażona w nowoczesne technologie użyję słowa może młodzieżowego, slangowego, ale wymiata konkurencję z rynku, ponieważ jest postrzegana jako organizacja dająca ogromne możliwości rozwoju, korzystająca z nowoczesnych technologii, a natura ludzka ma to do siebie, że już jak raz spróbuje czegoś dobrego, ciekawego, to już jest trudno wrócić do, do rozwiązań, które są postrzegane jako niższej jakości.
No właśnie, czy technologie, rozwój szczególnie z obszaru I T jest lekarstwem, czy będą lekarstwem na, no, parafrazując słowa piosenki, na całe zło, czyli na wszystkie wyzwania, które niesie rynek, niesie świat, niesie nasza cywilizacja? No to się okaże. I co będzie decydujące? Czy technologia, czy ludzie? No właśnie, kiedy i czy w ogóle nastąpi ten moment, że mistrz prześcignie, Boże, nauczyciel, hmm, uczeń prześcignie mistrza, tak? Czyli technologia prześcignie człowieka. Czy taki moment nastąpi? Ewentualnie pod jakimi warunkami, kiedy? No, mam nadzieję, że to pan doktor zaprezentuje podczas konferencji w trakcie swojego webinaru.
Ja myślę, że podczas konferencji będę starał się przedstawić ogólną koncepcję, ale też będę podawał konkretne przykłady zastosowania już sztucznej inteligencji w procesach H R-owych w firmach, które, które są, są w Polsce. Ale myślę, że zanim w ogóle sobie postawimy to pytanie, to myślę, że wszyscy stajemy przed dylematem, czy te rozwiązania, zastosowanie sztucznej inteligencji w procesach H R-owych mają za zadanie redukować koszty, czy mają być coś w rodzaju intelektualnego egzoszkieletu, czyli wzmacniać możliwości intelektualne osób, które tak naprawdę są częścią kapitału ludzkiego. Czyli gdybym posłużył się dalszą metaforą, człowiek tworząc cywilizację tworzy narzędzia, które zwiększają jego, jego możliwości. Od najprostszej dźwigni wykonanej z gałęzi po zastosowane procesy, które, które nam, które nam daje jako rozwiązanie sztuczna inteligencja. Ale w tym wszystkim gdzieś pojawia się kluczowe pytanie, czyli takie pytanie, które również stawiał mój ulubiony pisarz, futurysta Stanisław Lem, doskonale opisany w książce Nie z tej ziemi, fantastyczna książka, którą polecam. A w tej książce jest zawarte wiele przemyśleń, które tłumaczą kontekst literatury Lema. Ale on wraca do pytania, czy stwórca jest w stanie stworzyć dzieło, którego przerasta. I Lem przewidywał i mówił, że pierwszą taką rzeczą, czyli pierwszym zdarzeniem w historii ludzkości, gdzie dzieło może zacząć przewyższać człowieka, może być właśnie sztuczna inteligencja. Z drugiej strony jest pewien element, który cały czas nie jest na razie w stanie być do zastąpienia. Chodzi o ludzkie emocje i uczucia. Jak gdyby wszystko się zawiera w prostym założeniu filozoficznym, które mówi, że jeżeli człowiek sam nie jest do końca w stanie zdefiniować swoje emocje i uczucia, nie będzie w stanie ich przełożyć na język sztucznej inteligencji. Dlatego cały czas ta sztuczna inteligencja doskonale i przewyższająco człowieka radzi sobie na poziomie rozwiązań logicznych i racjonalnych, a jak mówią w biznesie, na koniec dnia liczy się cyfra, natomiast cały czas tym najsłabszym czynnikiem, w cudzysłowie najsłabszym, ale jednocześnie najmocniejszym jest, jest czynnik ludzki. Dlatego podczas konferencji będę pokazywał, prezentował przykłady, w jaki sposób ta sztuczna inteligencja może stać się takim intelektualnym egzoszkieletem. Aczkolwiek z drugiej strony myślę, że to jest rzecz, o której nie powinniśmy zapominać, że wskutek zamknięcia i lockdownu przeszliśmy masowo na pracę zdalną. Pracę straci bardzo duża liczba ludzi. Wczoraj prowadziłem szkolenie stacjonarne i w grupie pięciu osób, gdy rozmawiam z uczestnikami, po trzech miesiącach nie wracają do pracy zdalnej pięćdziesiąt procent uczestników i nie wiadomo w ogóle, czy wrócą do, przepraszam, do pracy stacjonarnej, czy w ogóle wrócą do biura albo wrócą do biura częściowo. Jest to oczywiście jakaś okazja do cięcia kosztów, jest to na pewno też jakiś żywy eksperyment, ale myślę, że w interesie nas wszystkich i każdego uczestnika naszej konferencji jest postawienie sobie pytania, w jaki sposób ja jestem przygotowany na wyzwania, które niesie ze sobą kumulacja tsunami sztucznej inteligencji oraz efektów pandemii. Bo gdy przychodzi duża fala, duża fala, mamy dwie możliwości: albo w panice przez nią uciekać, ale fala jest szybsza, albo możemy wykorzystać jej energię i posurfować po niej, osiągając takie możliwości, jakich nigdy wcześniej nie mieliśmy.
Dziękuję bardzo, panie doktorze. Zapraszamy na konferencję Stowarzyszenia Konsultantów i Trenerów Zarządzania matrik dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, a od dziewiątej do siedemnastej, a webinar pana doktora Sylwestra Pietrzyka o godzinie dziesiątej. Serdecznie zapraszamy. Więcej informacji na w w w kropka matrik kropka p l. Szukajcie nas również na Facebooku i innych platformach. Zapraszamy. Dziękuję za rozmowę, panie doktorze. Wszystkiego dobrego. Miłego dnia.
Dziękuję serdecznie, panie Jacku. Dziękuję serdecznie.